Inwokacja. Łowiąc nicość, cień laurów, echo brzęku monet, ten pisze list z Afryki, ów o Krymie sonet. Temu marzy się w zbroi srebrzystej baronet, co na polski ołtarzu, wśród rzezi i mordu, złożył chwost odrąbany wrażem cięciem kordu. Innemu śni się wieczność, melancholia fiordu lub dziewczę siusiające w miesięcznej poświacie. Ja zaś śpiewam o tobie, rymy składam dla cię, o dupo, dupo, szczęścia dawczyni, obłapki szafarko, tyś jest dla śmiertelników ową świętą arką, w której zamknął o raju wspomnienie cherubin. Przekładał cię nad złoto, kadzidło i rubin, król Salomon. Kochali ciebie patriarsi, śpiewacy biegli w piśmie nad hufcami starsi. O laskę chwostu wsparty samotny wędrowiec. Jako bierze do źródła kierdel górskich owiec. Spieszę do cię, za rajem roztęskniony Adam, i u stóp twej wieczności nicość strof tych składam. O dupo!